Dzień dobry. Dzisiaj trochę szerzej na temat nalewki toniku krwi, nalewka wzmacniająca krew. Wszystkie produkty są naturalne, ekologiczne. Właściwości tonizujące krew, które, którą ma właśnie ta nalewka. Co to znaczy tonizujące krew? Nalewka wzmacnia produkcję krwi i wpływa tym samym na śledzionę. Śledziona ma taką funkcję produkcji, transformacji oraz transportu krwi, więc tonizująco będzie działało wzmacniająco na krew. Wzmacniająco, czyli będzie większa produkcja krwi e, oraz e, przede wszystkim ta nalewka ma wpłynąć na, e, ma wpłynąć na nawilżenie krwi. O nawilżeniu krwi w medycynie akademickiej praktycznie w ogóle się nie mówi. Jest to temat zupełnie nieznany, po prostu zwyczajnie nieznany. Natomiast w medycynie chińskiej nawilżenie krwi jest jednym z najważniejszych czynników, ponieważ ono daje wspaniały transport, tak? Po pierwsze transport, po drugie transport krwi, tak? Po drugie nawilżenie krwi powoduje elastyczność naczyń krwionośnych, czyli ściany naczyń są elastyczne. E, następnie wszystkie mm, y, funkcje, które na, no powiedzmy, co by tu dać za przykład. Na przykład jednym z przykładów będzie zagęszczenie, zbyt duże zagęszczenie plemników u mężczyzny, które powodują, że one się słabo przemieszczają. Na przykład kobieta nie może zajść w ciążę w związku z tym. To właśnie jednym z czynników jest brak nawilżenia krwi. Powodów, tak? Jednym z powodów jest brak nawilżenia odpowiedniego i, to, i ten transport tego nie, nie może się przemieszczać prawidłowo. Więc tutaj właśnie ta, ten tonik będzie wpływał właśnie bardzo korzystnie na, na krew, na transport krwi, na produkcję krwi oczywiście, na, i na transformację. Tu głównym, oczywiście tak, oczywiście głównym ziołem, nawet nie ziołem, tylko najpierw głównym to jest wino czerwone wytrawne.
A głównym składnikiem z jedenastu ziół, które tutaj są, to jest głożyna. To jest głożyna. Głożyna jest to owoc chiński, daktyl czerwony, tak? To jest zupełnie inny daktyl niż te, które znamy, a które są w sprzedaży. To są chińskie daktyle, są bardzo... Może mi się uda tutaj... A, nie, nie uda mi się tak. W środku jest pestka. Tam jest taki pomarańczowy, powiedzmy, miąższ. Owoc głożyny działa na bezsenność, wpływa bardzo korzystnie na skórę i paznokcie, poprawia odporność organizmu, tak? Czyli jest tutaj bardzo takim ważnym czynnikiem wpływającym na śledzione. Cynamon, no to jest kora cynamonu, rozgrzewająco działa i bardzo dobrze wpływa na nerki. Tu jest mojej roboty skórka pomarańczy. To jest pomarańcza ekologiczna z Sycylii i ja ją całą przerabiałam, tak? Także tutaj jest to, to, to bardzo fajnie zrobione. Czyściutko, znaczy się, w sensie nie ma żadnych chemii, niczego. Nigdzie w ogóle nie ma chemii, ale, ale tu tym bardziej. Skórka pomarańczy bardzo działa wspaniale na krew, oczyszczająco, szczególnie oczyszczająco, właśnie też tonizująco. Jakie mamy jeszcze tu składniki? Tu jest jedenaście ziół w tej nalewce. Jest owoc longan. To jest wspaniały też owoc na skórę, dlatego po tej nalewce mamy taki bardzo przyjemną skórę, gładziutką, nawilżoną, o ładnym wyglądzie, koloru takiego no, ładnego, ukrwionego. Owoc kolcowoju, to jest, tak, to jest owoc goi, no to szczególnie na krew wpływa bardzo korzystnie. Czarna morwa, która jest, no, jest tonikiem krwi jak najbardziej. Też właśnie ma te nawilżające, bardzo silnie nawilżające właściwości. Korzeń angeliki, no to jest super, po prostu mocne, mocne zioło wzmacniające. Pestki brzoskwini, skórki mandarynki i pomarańczy, kora cynamonu i czarny sezam w nasionach. Też czarny sezam działa na skórę, też nawilżająco, także tu jest dużo bardzo składników nawilżających, szczególnie nawilżających krew, nie tylko skórę. To, co, to, co ja zauważyłam, to jest bardzo wzmocnione paznokcie, one się błyszczące są, twarde, ładnie wyglądające. Skóra, wygląd skóry też się bardzo poprawia. Podczas oczyszczania krwi następuje oczyszczenie z, nawet zdarzyło się z torbieli, oczyszczenie z torbieli, która była tam u kogoś w, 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 o, w jakimś miejscu, nie, nie będę szczegółów mówić. E, więc też tu na przykład to tak działa. No działa pobudzająco na, na, na krążenie i bardzo dobrze wpływa na sen, więc dobrze jest dawkować dwie łyżki na wieczór, tak? Dwie łyżki naraz. Dwie łyżki do jakiegoś kieliszeczka, bo to jest w końcu nalewka, więc nie będziemy łyżkami tego pić, tylko z kieliszeczka i na wieczór sobie to można wypić. Jest w smaku doskonała. Właśnie tutaj jest jeszcze o daktyl, który gdzieś mi tu umknął. No nic, jeszcze tu jest daktyl y, zwykły, y, też, y, też działa wzmacniająco. E, Także bardzo, bardzo zachęcam do tej nalewki, ponieważ jest niezwykle korzystna dla naszego organizmu, jest korzystna na krew i zapewnia te czynniki, których ogólnie na rynku nie ma, ponieważ medycyna akademicka w ogóle się nie zajmuje tak, tą częścią, tym wycinkiem krwi i nie zwraca uwagi na naczynia krwionośne, że one mają być elastyczne i nawilżone, i nawilżona krew, a to nawilżenie zapewnia nam usuwanie pasożytów w tym sensie, że wirus nie usiądzie na śluzówce, która jest nawilżona. Że jeżeli mamy gardło nawilżone odpowiednio, to tam nie usiądzie żadna bakteria czy wirus. Więc jest to zapewnienie jakby takich no, zdrowia, tak? Czy też zapewnienie, że, że te pasożyty, pasożyty w tym szerokim pojęciu, bo pasożyty, mówimy również wirus jest pasożytem, tak? Więc te pasożyty, one tam nie będą miały możliwości się zagościć, tak? Więc, więc warto, warto tak, taką, mieć taką funkcję w organizmie prawidłowo, tak, zachowaną. Także to jest tyle. Tutaj nie ma oczywiście więcej tych owoców, bo nie, wys-, nie wysypywałam wszystkiego, tylko tutaj część, żeby pokazać ten czerwony daktyl. E, w każdym razie e, teraz będą zamówienia na pierwszego marca, zbieram zamówienia. Zawsze mam ograniczoną ilość tej nalewki, bo to jest po prostu niedużo mam tego, ale staram się cyklicznie, więc zbieram teraz zamówienia na pierwszego marca. Dziękuję, do usłyszenia.